Nie mogła chodzić, ale opisała cuda, które widziała tylko jej dusza. Leżała sparaliżowana, a Jezus mówił do niej przez sny. Maria Valtorta, sparaliżowana od 1934 roku. Nigdy nie opuściła łóżka, ale pisała dzień po dniu. Tysiące stron opisywała miejsca, które odkryto dopiero po jej śmierci. Nazwy roślin, układ miast, słowa Chrystusa. Kościół zakazał jej książki, ale ludzie mówili, że jej dusza widziała więcej niż oczy. Czy Maria naprawdę rozmawiała z Jezusem? A jeśli tak, to czemu nam tego zabroniono?
Napisz w komentarzu, co czujesz po tym, co usłyszałeś. Zostaw znak lajka i zasubskrybuj kanał, jeśli pragniesz odkryć więcej ukrytej prawdy.